Coś się musi zakończyć, aby coś mogło się zacząć. Czasem mówimy coś, co może wprowadzić nas w zakłopotanie, a relacja, na której nam tak zależy, może się rozpaść. Tak po prostu. Wtedy nawet tłumaczenia nie pomogą. Zaufanie, jak ładnie to brzmi. Na zaufanie trzeba sobie zasłużyć, bo zdobywa się je bardzo długo, a szybko można je stracić i łatwo. Pamiętaj, ty nic nie musisz, ewentualnie możesz. Możemy się poznać? Po co? Ja nikogo i niczego nie szukam. Pamiętaj, ty nic nie musisz, ewentualnie możesz. Te słowa niosą w sobie spokój i wolność. Przypomnienie, że nikt nie ma obowiązku spełniać cudzych oczekiwań. Możemy wybierać, co i kogo puścimy do swojego życia. Nie z poczucia przymusu, lecz z wewnętrznej potrzeby. Możemy się poznać? Pyta ktoś z nadzieją. Po co? Ja nikogo i niczego nie szukam. Pada odpowiedź nie z chłodu, lecz z dojrzałości, bo czasem człowiek już przestał gonić za czymkolwiek. Zrozumiał, że jeśli coś ma przyjść, to przyjdzie samo, bez nacisku, bez presji, bez planu. I może właśnie w tej prostocie tkwi prawdziwa siła, w świadomości, że nic nie musimy, a wszystko możemy. To tylko zależy od nas. Wolę przyjaźnić się z kimś, kto ma dwa podbródki, niż dwie twarzy. Lepiej być sobą z tysiącem wad, niż podążać za masą doskonałych udawaczy. Nie oczekuj niczego, spodziewaj się wszystkiego. Życie jest pełne niespodzianek. Nie wiem, co przyniesie jutro. Słowa mogą ranić tak samo jak czyny, a nawet jeszcze bardziej. Największą karą dla złych ludzi jest ich własne życie. Bycie naturalnym jest czymś pięknym.
Nieważne, ile masz znajomych, ale ważne, kto ci poda rękę, gdy upadniesz. Nie mam ochoty na rozmowy na temat mojego życia. Nie chcę, aby ktoś się wtrącał w moje życie, ponieważ to moje życie, to moje wybory. Nic nie muszę, mogę wiele, ale też nie zawsze. Cenię sobie spokój, szczerość, zaufanie oraz szacunek. Masz mi coś do powiedzenia? Powiedz mi to prosto w twarz, a nie za plecami. Czas pokazał, kto jest kim, ile znaczy wartość słów. Masz czas? Nie mam czasu. A to szkoda, bo czas nasz jest ograniczony. Nie odkładajmy niczego na później, bo później może go nie być. Mam wrażenie, że uciekanie od odpowiedzialności za nasze zachowanie nie jest dobre. Musimy ponieść odpowiedzialność za nasze błędy, aby potem więcej ich nie popełniać. Myśl o mnie, co chcesz. Ja i tak wiem, kim jestem. Jestem sobą i nie muszę, a tym bardziej nie zamierzam się zmieniać tylko dlatego, że ktoś tego ode mnie oczekuje. Jeśli komuś nie odpowiada moja osobowość, to w porządku. Nie każdy musi mnie lubić. Nie jestem przedmiotem ani ubraniem, by się podobać wszystkim. A jeśli ktoś mnie nie lubi, to nic nie szkodzi. W końcu nie jestem jedzeniem, żeby mnie każdy lubił. Nawet zupy pomidorowej nie wszyscy są fanami. Życie mi pokazało, co jest dla mnie dobre, a co złe. Kto nie szanuje mnie i moich granic, nie ma miejsca w moim życiu. Czas i miejsca oraz to, co dzieje się w moim życiu, weryfikuje ludzi w moim otoczeniu. Moim otoczeniu. Człowiek może ci powiedzieć miliony pięknych słów, ale kiedy patrzysz na jego zachowanie, dostajesz wszystkie odpowiedzi. Czas nie leczy, przekształca ból w coś ostrzejszego, ukrytego pod powierzchnią, czekając na chwilę, której najmniej się spodziewasz. Życie zmienia się, gdy przestajesz walczyć o ludzi, którzy nie walczą o ciebie. I uwierz mi, zmieni się na lepsze. Nie próbuj być wszystkim dla kogoś, kto tego nie docenia. Miłość, przyjaźń wymaga wzajemności. Świat nie zawsze rozumie dobrych ludzi.
Nieważne, ile masz znajomych, ale ważne, kto ci poda rękę, gdy upadniesz. Ludzie się nie zmieniają, tylko zostają lepszymi aktorami. Każdy z nas ma swojego anioła stróża, który ma za zadanie nami się opiekować. Facebook lub Instagram proponuje mi znajomych, osoby, które możesz znać. Właśnie dlatego, że znam te osoby, to z tego powodu ich nie obserwuję. Nie każda relacja, w której czujesz się samotny, jest tego warta, by w niej zostać. Czasem to nie miłość i przyjaźń się kończy, tylko cierpliwość do ran zadawanych przez drugiego człowieka. Toksyczna relacja to taka, w której częściej pytasz siebie, co zrobiłeś źle, niż czujesz się dobrze. Niektórzy ludzie nie są trucizną, od razu zaczynają od słodyczy, by potem zatruć ci serce powoli. Nie każda obecność daje spokój. Niektórzy są obok tylko po to, by zabierać twoją energię. Miłość, przyjaźń nie powinna boleć. Jeśli boli ciągle, to już nie ma miłości oraz przyjaźni, a uzależnienie. Toksyczny człowiek potrafi się przekonać, że to ty jesteś problemem, nawet gdy sam go stworzył. Nie da się budować szczęścia z kimś, kto czerpie satysfakcję z twojego cierpienia. Odejście od toksycznej osoby to nie egoizm, tylko akt odwagi i miłości do samego siebie. Nie próbuj naprawiać ludzi, którzy niszczą innych. To nie twoja misja, tylko ich wybór. Toksyczna relacja to więzienie bez krat. Trzyma cię przy sobie emocjonalny łańcuch. Nie zawsze cisza po kimś jest stratą. Czasem to ulga, na którą zbyt długo czekałeś. Nie można uratować kogoś, kto tonie w swojej ciemności i ciągnie cię w dół razem ze sobą. Nie każdy, kto mówi, że cię kocha, lubi i szanuje, potrafi kochać, szanować i lubić w sposób zdrowy. Toksyczne relacje uczą, jak cenić spokój bardziej niż obecność. Ludzie mówią, aby nie oceniać, a sami oceniają. Ludzie cię oceniający mówią więcej o sobie niż o tobie.
Nie dzwonią, nie pytają, ale jak coś mam, to pierwsi w kolejce. Powiem tak, nie ma miejsca na takie układy, czyli na układy toksyczne, bo jak wiadomo, pomaganie działa w dwie strony. Ja czuję się już dawno wypalony. Jeśli chodzi o jakiekolwiek relacje z człowiekiem, nie masz nic do powiedzenia, to lepiej nic nie mów, bo możesz powiedzieć coś, czego później będziesz żałować. Ja uwielbiam, gdy ktoś daje mi swój czas. To największy dar i dowód troski. To jest bardzo piękne. Niektórzy spotykają się z tobą w wolnym czasie, a inni znajdują czas, by spotkać się z tobą. Czy dostrzegasz tą różnicę? Nie bój się zmian, choć czasem mogą być trudne, to właśnie dzięki nim rozwijasz się, uczysz nowych rzeczy i odkrywasz nowe możliwości. Nie mogę przejmować się tym, co mówią inni, bo innych jest dużo i każdy mówi co innego. Postanowiłem odejść od wszystkiego, co nic nie wniosło do mojego życia. Przyjaciele to rodzina, którą wybieramy sami. Usuń, odobserwuj, zablokuj, wykasuj i odetnij się od każdego, kto okradał, okrada cię ze spokoju, wewnętrznego poczucia własnej wartości, dobrego samopoczucia nie tylko w mediach społecznościowych, ale w życiu realnym, w świecie, gdzie wszystko jest na chwilę bądź kimś na zawsze. Ludzie, którzy wyrządzili w życiu dużo złego, zawsze będą myśleli, że posty w mediach społecznościowych są kierowane do nich. No cóż, jeśli pantofelek pasuje, można w nim chodzić. Życie jest jak coś, co warto byłoby szanować oraz pielęgnować, a przede wszystkim rozróżniać dobro od zła, na dobre i na złe. Cokolwiek się wydarzy, co przyniesie jutro, tego nie wie nikt. Słowa oraz czyny mają znaczenie.